A, a tak po prostu wiedział. Ogólnie wiesz, way of fucking Kanada.
Są zawsze przy tam panowie, którzy bardzo chętnie.
A, a. No nie no, ale ja miałem za, wiesz, za daleką drogę, aż za daleko. Natomiast jeżeli jak i tak przyjechałem samochodem, kurwa, co gdzieś tam uważam, kurwa, za to tak
Jesteśmy już na lotnisku Luton. Szukamy teraz naszego transportu, szukamy parkingu, który nazywa się Pick Up Drop Up. Eee, pogoda nie zachęca, ale humory dopisują. Pozdrawiamy. I czekamy na transport.
Czekaj, kurwa, bo ja nie wiem, zgłupiałem. Kurwa. Puść mnie, puść mnie, kurwa.
Ale co ty robisz?
Dobra, chuj. Nie wiem, to chyba nie...
Dobrze jedziesz, zobacz. Jedziesz tak, jak cię prowadzi.
Na pewno.
Tak.
No.
Bez paniki, chill. Gdzieś dojedziemy chyba. A jak to wasze miasto się nazywa?
Spalding.
Sparli.
Spalding. Była tu ci w górce baba sprzedaje.
Paweł? Gdzie jesteśmy?
W Spalding, o ile się nie mylę.
Tak. <laughs>
Tak.
No widzisz. Nie pomyliłem się.
No i wjechaliśmy w końcu do jakiegoś miasta. No tutaj tak miasta wygląda.
Jesteśmy w dużym mieście.
Nie, to nie.
No to ma jakieś piętnaście tysięcy, trzydzieści?
trzydzieści.
Dwa razy jak Werka.
Google mi pokazuje, że trzydzieści.
Ale tu nie ma bloków.
O, nagraj rzeczkę.
Tu nie ma bloków, tu są same domy.
Jaką rzeczkę?
No.
Tu mamy rzeczkę.
No to... To automatycznie jest od razu większe.
Rzeczka Smródka.
Jaka smródka. Ładna rzeczka.
Tu kurwa taksi jest.
Taksi wodne to jest.
Taksi wodne?
Mm.
Mhm.
Co?
No, płyniesz tą łódką z miejsca do miejsca. No bo ten, ten kanał się ciągnie przez całe miasto.
Fajne.
Po prawo lajkonik.
No to jest, to jest sklep polski?
Polski. No.
To ma dwie lewe ręce.
Jak jest Paweł?
A jakby trzeba było to robić, to trzeba było dzisiaj to robić.
Rewelacyjnie.
Łapa jest.
Jest.
Nie uciąć.
No, jedziemy na trening. Będzie pompa. Chłopaki po przerwie. Ja nie w formie, także będzie się działo.
Siła.
Suplementy zażyte. Sprawdzimy, jak tam, jak tam w Anglii pakują.
O.
Czy są...
Na urlopie jesteś?
Jestem na urlopie, ale aktywnym.
W Anglii same pakery.
Chcę zobaczyć ang- angielskich gymsharków.
Powrót króla, kurwa, ram pam pam.
No to dzisiaj będziemy mieli okazję.
Ja. Kądzik rok po przerwie.
Ale jak wrócę, to kurwa złoto. Za rok złoto.
A ja chcę zobaczyć to.
Za rok złoto, kurwa.
Dziewczyny w domu, panowie na siłownię i tak ma być. Nie zgubisz się tu?
Nie wiem.
Te uliczki małe. Pogoda nam nie sprzyja, ale damy radę.
Idziemy z koksa.
Pewnie. Pokażemy im, jak Polacy trenują.
Wypite.
Dziękuję.
Robimy trening na Heroes Gym. Zobaczymy, czy, czy znajdziemy jakiś Gymshark.
Okej.
Tak? Rozgrzewka i zaczynamy trening. Można kamerką zobaczyć siłownię. To naprawdę wygląda dobrze. Myślę, że zrobimy trening na odpowiednim poziomie i będzie pompa się pojawi.
Powrót króla.
Powrót króla.
Jedę zaraz na sztangę.
Będzie. Dopiero.
Będzie moc. Zapraszam.
Kurwa, ciężkie.
Nie ma co się poddawać, nie ma co rezygnować.
Zmotywowałeś mnie.
Ja mam nadzieję. Jedziemy dalej.
Kadr nie obejmuje.
Co?
Gdzie kadr nie obejmuje.
Jeszcze serię trzeba zrobić, podpompować.
Pompuj.
Jedziemy dalej. No, na tyle zrobiliśmy trening Heroes Gym. Chyba wszyscy zadowoleni. Pokaż Konrada. Wszyscy zadowoleni, także Polska górą.
Pach.
Zobaczymy, co za batony mają na wyspach.
Głodny jesteś?
Jak wielkie.
Po siłowni?
Jasne, po treningu, żeby pompy zostało. Nawet nie widziałem tu makrosów.
Kup Nicorette, a nie batony.
Zapłacisz za niego? Czy zjesz na miejscu?
Wiem, na miejscu nie będę płacił. <laughs>
Pawlik pierdoli zasady.
sto gram. Może być dobre, a jaki to jest smak? Eee, wanilia. Ice cream. Lodowy. Eee, lody wanilia. Nie próbowałem.
Ale spróbujesz.
A, a tego jadłeś?
No, ten smak jest zajebisty.
Orzechowe. Zobaczymy, co tu mają.
Pierdolnij Nutellę.
Nutella na masę. Eee,
Da się to jeść?
myślę, że się da. Myślę, że to jest niezłe w smaku. Ale najlepsze. Najlepsze przed nami, Nutella.
A ty możesz takie rzeczy jeść?
Na masie będę. Oła. Próbowałeś któreś?
No wszystko w sumie.
Wszystkie? A które najlepsze?
To jest bez cukru, bez dodatków, ale chujowy smak.
A które jest najlepsze?
Sunpat.
Pak?
No.
Zobacz, ile ma ten yy, procent ten.
dziewięćdziesiąt pięć procent orzechów.
No i pewnie jeszcze ten. Co to?
Trochę kalorii ma.
O, to dla sportowców.
Na masie okej.
Na masie ok, ja zresztą ja masło orzechowe to uwielbiam.
O, to ma chyba siedemdziesiąt siedem. A mają mi więcej niż siedemdziesiąt.
Bardzo. To, czego w Polsce brakuje. Sprite Zero. Eee, mamy Fantę Zero. Piękną. Tutaj widzę seven Up Zero. Dużo napojów zero i w puszkach też. A w Polsce tylko cola zero. O, woda zero.
<laughs>
Czyli musicie się przeprowadzić.
Piwo zero.
Chyba, chyba musimy się przeprowadzić.
Tango zero.
A to jakiś...
Kurwa, Bob Marley.
No tych napoi to wybór jest w każdym razie.
Nic tylko pić, kurwa. O! doktor Pepper zero.
A tego to nie piłem. Proszę bardzo. No napoje zero na redukcji jak znalazł.
Co tam dobrego pichcisz?
Jajeczka.
Ile jaj dzisiaj jesz?
Cztery.
Z czym?
Tak nie do końca on je.
Dobra, robię to Sylwii. Dla Sylwii, tak.
Sylwii?
Jest głodna. Ja się nażarłem już.
Aha.
A co jadłeś?
Co, co Sylwia będzie jadła?
To ty jadłeś.
Chipsy, chipsy, batony, pizzę i burgera.
To jest najważniejsze.
Ja?
Pawlik jadł burgera dziś.
Pawlik burgera.
Całego zjadł.
Jakiego burgera?
Ale wyszło tak, że jakbym ja miała jeść.
W Burger Kingu. Mówi tak, jedziemy po siłowni, mówi. Kurwa, muszę Burger Kinga opierdolić.
Jadłeś burgera, Paweł? I mi nie przywiozłeś?
No i to Big Kinga sobie wziął.
Ale z ciebie cham.
A nie wiedziałem, że chcesz.
No wiesz co, Boże!
No mogłeś mi powiedzieć.
A ty mi nic nie przywiozłeś?
No też spałaś. Dzwoniłem do ciebie.
Spałaś, nie dzwoniłeś.